Halloweenowa impreza Mikiego! Ale super! Jesteśmy zaproszeni na halloweenowy bal! Chcesz do nas dołączyć? W wieży Pita już czekają cukierki. Znajdźmy ją więc za pomocą teleskopu. O, tu jest! Patrz, to Cosiek z mysim sprzętem. Jesteśmy już prawie gotowi, tylko Goofy potrzebuje tarczy. Czego możemy użyć? Pokrywy do kosza na śmieci. Musimy przejść przez las, a jest straszna mgła. Czy Cosiek ma coś, co rozświetli nam drogę? Tak, lampion z dyni. Dotarliśmy do wieży Pita. Ojej, Goofy upuścił tarczę. Jaki mysi sprzęt pozwoli nam ją odzyskać? Zgadza się, magnes! Jest i Pit! Przed imprezą chcę zobaczyć magiczną sztuczkę. Ale ostatnim mysim sprzętem, jaki został Cośkowi, jest marchewka. Abracadabra! Marchewka sprawiła, że z kapelusza Mikiego wyskoczył królik. Imprezę czas zacząć! Ale gdzie jest kostium Pita? Mam pomysł, powiedział Miki. Niech każdy da Pitowi część swojego stroju. I teraz Pit jest przebrany. Co za wspaniały dzień! Wesołego Halloween!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.